Grabari to jest moja ksywka, którą dostałem od przyjaciół na studiach. Zupełnie nie miałem na to wpływu, zostałem po prostu ochrzczony i tak zostało do tej pory. Aktor? Okej, mam epizody serialowo-filmowe jako statysta w serialu Pierwsza Miłość na przykład. Byłem osobą w tle, która je ciasto. Jak widać, zapadł w pamięć. Piotr Grabarczyk, dziennikarz. No to jestem ja po prostu, Grabari. Grabari dziennikarz, może tak lepiej wyszukujcie. Piotr Grabarczyk wiek. To jest rzecz, którą chciałbym, żeby ludzie nie wyszukiwali już, odkąd skończyłem 30 lat, ale może nie mogą uwierzyć w to, że mam aż tyle, bo wyglądam super młodo, więc... Piotr Grabarczyk piłka ręczna. No tak, bo jest taki szczypiornista polski, Piotr Grabarczyk, bardzo zdolny i z sukcesami i pewnie ludzie jego wyszukują. Kiedyś nawet ktoś mnie oznaczył na takim zdjęciu z meczu i mówię, wow, jakaś nowa kariera przede mną. Piotr Grabarczyk Instagram. No to jest miejsce, na którym pokazuję dużo ze swojego życia, grabari.pl, więc jak ktoś chce być na bieżąco, to odwiedzajcie. No i niestety też coś, od czego jestem uzależniony. Piotr Grabarczyk WP, czyli Wirtualna Polska, miejsce, w którym spędziłem prawie 2 lata swojej kariery zawodowej, w którym dużo się nauczyłem, no ale teraz już jestem wolnym strzelcem. Piotr Grabarczyk Warszawa. Warszawa, czyli miasto, w którym mieszkam już 7 lat. Początki były trudne, bo przeprowadziłem się tutaj za pracą, którą myślałem, że dostałem, a po przeprowadzce okazało się, że jednak nie. Więc trochę mój świat na początku tutaj legł w gruzach, ale chyba dobrze się skończyło. Piotr Grabarczyk YouTube. No to jest platforma, na której się realizuję już od ponad 2 lat, gdzie umieszczam swoje wywiady, rozmowy, vlogi. Czasami pokazuję też trochę ze swojego prywatnego życia. To jest takie moje trochę interaktywne CV, gdzie można wejść i zobaczyć, czym się aktualnie zajmuję, więc zapraszam. Piotr Grabarczyk Pudelek. Byłem na Pudelku z 3 razy, z czego 2 razy jako osoba na zdjęciach u jakichś tam znanych koleżanek na imprezie, więc bardzo efektowna kariera. No i chyba to wszystko. Też trochę dla nich pracowałem przez jakiś czas, ale to film o tym. Piotr Grabarczyk partner. No to tutaj mam nadzieję, że takie hasło pojawiło się w wyszukiwarce, ponieważ wiele osób zastanawia się, czy Piotr Grabarczyk jest singlem, czy jest zajęty, czy można się starać o jego względy. Muszę was zmartwić, ci, którzy by chcieli, jestem zajęty. Mój partner Kamil, nazwiska nie mogę powiedzieć, bo nie podpisaliśmy papierka o RODO. No tak, od 4 lat już, ale jeszcze bez na palcu także. Piotr Grabarczyk z żoną. To może ktoś z mojej rodziny niepogodzony z moim coming outem sprawdza co jakiś czas, czy coś się zmieniło, czy jakaś żona się pojawiła. No ale nie. <laughs> Grabari Pizza.
To tak naprawdę mogło być moje imię i nazwisko, Grabari Pizza, bo ja kocham pizzę. A to hasło mogło się pojawić dlatego, że kiedyś nagrałem taki filmik ze swoim chłopakiem, jak przygotowujemy pizzę. Taką najprostszą, przepis ukradziony z internetu, ale widocznie to się zapisało w świadomości ludzi, że no to jest pizza, którą po prostu trzeba zjeść. I tak jest. Grabari Beata Kozidrak. Duet idealny. Wspaniały dziennikarz, fantastyczna piosenkarka. Ludzie, którzy powinni być jednością, moim zdaniem, w mediach. Także Beata, czekam na ciebie. Grabari zarobki. Czyli pewnie ktoś się zastanawia, czy dużo zarabiam, czy mało. Pewnie nie ma tej odpowiedzi w Google. Ja też jej nie zdradzę, bo jednak chciałbym tutaj utrzymywać wizerunek osoby zamożnej, którą nie jestem. Ale jak ktoś by chciał mi zaoferować wyższe zarobki, to piszcie. Grabari queer? No to może ktoś po prostu sprawdza, czy jestem queerowy, czy nie. No tak nie do końca uważam, bo są bardziej queerowe, kolorowe osoby niż ja. Ale robię jakiś taki materiał o queerze. To może ktoś go szukał, mam nadzieję.